Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was do jednego z najwspanialszych hoteli w Sharm El Sheikh, Rixos Premium Seagate, położonego w malowniczej zatoce Nabq Bay. Ten pięciogwiazdkowy obiekt to prawdziwy raj dla miłośników luksusu, wody i niezapomnianych wakacji. Dokonując rezerwacji z linku znajdującego się w opisie filmu, wspierasz naszą działalność. Hotel znajduje się bezpośrednio przy piaszczystej plaży, gdzie znajdziecie wszystko, co potrzebne do pełnego relaksu. Wygodne leżaki, parasole, a także przepiękne widoki na Morze Czerwone. Dodatkowym atutem jest dostęp do rafy koralowej oraz wyjątkowy pomost o długości ponad 800 metrów, idealny dla miłośników snorkelingu i podziwiania podwodnego świata. Dla rodzin z dziećmi hotel oferuje niesamowite atrakcje, takie jak park wodny z ponad 20 zjeżdżalniami, mini-klub, baseny dla najmłodszych oraz specjalne animacje i mini-disco. To miejsce, w którym dzieci będą miały zapewnioną świetną zabawę, a rodzice mogą w pełni się zrelaksować. Jeżeli szukacie aktywności, Rixos Premium Seagate ma Wam wiele do zaoferowania. Na terenie hotelu znajdziecie 7 basenów, korty tenisowe, boiska do siatkówki plażowej i piłki nożnej, a także bogaty program sportowy, w tym zajęcia jogi i aerobiku. Wieczorami możecie liczyć na występy muzyczne, tematyczne kolacje i inne wydarzenia, które dodadzą magii waszym wakacjom. Nie możemy zapomnieć o kulinarnej stronie tego hotelu. Na gości czeka aż 9 restauracji à la carte oraz dwie główne restauracje oferujące smaki z całego świata. Kuchnia międzynarodowa, orientalne specjały czy świeże owoce morza – każdy znajdzie tutaj coś wyjątkowego. Po dniu pełnym atrakcji warto odwiedzić centrum spa, które oferuje luksusowe zabiegi pielęgnacyjne, masaże, jacuzzi oraz saunę i hammam. To idealne miejsce, aby zregenerować ciało i naładować baterie. Rixos Premium Seagate to hotel, który wyróżnia się na tle innych w Sharm El Sheikh. Luksusowe pokoje, profesjonalna obsługa i mnóstwo atrakcji sprawiają, że jest to miejsce doskonałe zarówno na rodzinne wakacje, jak i romantyczny wyjazd we dwoje. Warto dodać, że hotel zbiera fantastyczne opinie od swoich gości. Wszyscy podkreślają wyjątkowe jedzenie, dbałość o czystość oraz profesjonalizm obsługi, która zawsze dba o każdy szczegół. Nic dziwnego, że Rixos Premium Seagate jest uznawany za jeden z najlepszych hoteli w Egipcie. Jeśli marzycie o niezapomnianych wakacjach w Egipcie, Rixos Premium Seagate to idealny wybór. Rezerwujcie już teraz i cieszcie się urlopem w jednym z najlepszych hoteli na świecie. Dziękujemy, że byliście z nami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z najlepszymi hotelami na świecie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.